Cześć kochani! Jeżeli macie w szafie starą bluzę, która już się Wam znudziła, to zostańcie do końca odcinka, bo mam pomysł, jak ją przerobić. Bluzę, cekiny, nitkę, igłę, kartkę papieru z napisem, nożyczki i szpilki. Z przygotowanej kartki papieru wycinam napis tak, aby powstał mi szablon. Przypinam go szpilkami do bluzy. Z cekinowego sznurka układam napis. Przypinam go również używając szpilek. Teraz mogę zacząć szyć. Przyszywam cekinowy sznur do bluzy. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że aż tak fajnie to wyjdzie, ale jest to kolejny dowód na to, że wystarczy igła z nitką, odrobina kreatywności i można ze starych ubrań wyczarować właśnie takie cuda. Jeżeli Wam też podoba się to, co tutaj widzicie, to proszę Was o kciuki w górę. I jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie subskrybujcie nasz kanał, a moje starsze odcinki możecie znaleźć klikając tutaj albo pod spodem, w opisie. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam miłego dnia i widzimy się już niebawem. Pa, pa!